W dzisiejszym odcinku o tym, jak możesz oszczędzać przynajmniej 1000 zł miesięcznie. Odcinek będzie podzielony na kilka sekcji. Najważniejsze pytanie, które powinieneś zadać sobie na początku tego odcinka, na początku w ogóle podejmowania decyzji o budowie poduszki finansowej, to jest pytanie, dlaczego Ty to chcesz robić? Co jest takim wewnętrznym powodem tego, że taką poduszkę finansową chcesz zbudować? Dla każdej osoby będzie to coś innego. Jedne osoby podczas tej decyzji będą kierowały się bezpieczeństwem, tak? One chcą być bezpieczne, one chcą mieć poduszkę finansową na wiele, wiele miesięcy, która pozwoli im bezpiecznie i spokojnie żyć na wypadek różnych nieprzewidzianych wydatków finansowych. Dla drugich osób będzie to w zasadzie podyktowane tylko i wyłącznie tym, że dzięki temu, że oszczędzają, to mogą nadwyżki inwestować i zarabiać jeszcze więcej, tak? Musisz znaleźć to swoje dlaczego, dlaczego masz zacząć oszczędzać. Bez w zasadzie tego punktu, jeśli pominiesz punkt ten pierwszy, dlaczego Ty to chcesz robić, dlaczego Ty będziesz musiał odłożyć tą swoją gratyfikację, nie uda Ci się po prostu tego zrobić, tak? Także zastanów się, weź białą kartkę papieru, wypisz jakiś tam cel, ile chcesz oszczędzić powiedzmy w roku 2023, czy jeszcze w 2022 i wypisz sobie, dlaczego chcesz to oszczędzić, tak? Co jest tym takim Twoim wewnętrznym powodem, skąd ma w zasadzie wypływać ta decyzja. Część osób oglądających ten materiał ma już taki sprzeciw wewnętrzny, że no hej, no jak ja mam oszczędzać, jak mało zarabiam? Ja nie jestem w stanie nic oszczędzić, tak? I niestety się z Tobą nie zgodzę, bo z każdej kwoty można powiedzieć, że da się coś oszczędzić. 5 zł, ale da się oszczędzić, tak? Także prosty przykład. Są osoby, które zarabiają 2,5 tysiąca złotych i są w stanie jeszcze coś z tego odłożyć, a są osoby, które zarabiają 8 tysięcy złotych i nie są w stanie odłożyć z tego nic. Więc jak to jest możliwe, tak? Że jedna osoba zarabia 4 razy mniej od drugiej, a mimo to cokolwiek jest w stanie oszczędzić. To wynika ze stylu życia, z decyzji, jakie te osoby podejmują w codziennym życiu. Także nie daj sobie wmówić, że nie jesteś w stanie oszczędzać żadnych pieniędzy, bo jest to po prostu wymówka. W zasadzie z każdych pieniędzy jesteś w stanie cokolwiek, ale oszczędzić. Ja sam potrafiłem oszczędzać, jak zarabiałem 1000, jak chodziłem na pół etatu, jak zarabiałem 2, jak zrobiłem 3, jak zrobiłem 4, jak zrobiłem więcej, to byłem z każdej kwoty w stanie coś oszczędzić. Oczywiście im wyższe to wynagrodzenie, tym ta kwota, którą byłem w stanie oszczędzić, była wyższa, natomiast nie zawsze tak jest, bo czasami nasze wydatki miesięczne rosną proporcjonalnie z wynagrodzeniem, tak? Czyli jak zrobiliśmy 3, A zarabiamy 4,5, no to jednak gdzieś tam te powiedzmy 500 zł w skali miesiąca gdzieś się tam zapodzieje, gdzieś tam wydamy, gdzieś pójdziemy, coś kupimy i zarabiamy teoretycznie więcej, a oszczędzamy niewiele więcej albo tyle samo. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to prawdopodobnie chcesz zacząć oszczędzać albo dowiedzieć się, jak to zrobić efektywniej. Zatem możesz sobie jeszcze w międzyczasie zadać pytanie, dobrze, oszczędzam tyle i tyle, chciałbym oszczędzać więcej, co powinienem zrobić? No najprostszym rozwiązaniem będzie oczywiście zarabianie więcej. I teraz tak, w przypadku pracy na etacie jest to trudniejsze niż w przypadku własnej działalności. W przypadku pracy na etacie, jak zarabiasz 3000, możesz pójść do szefa o podwyżkę, dać powiedzmy 200 zł podwyżki, zarobisz 3200. Jest to zawsze coś, natomiast zarobisz 3200 i nie pójdziesz do szefa o kolejną podwyżkę za tydzień. W przypadku działalności możesz zarobić 3 w jednym miesiącu, a w drugim możesz zarobić 8, tak? Dojdzie Ci jeden klient i to będzie 1000, 2, 5 w górę. Oczywiście w zależności od tego, co robisz, czy masz usługi, czy masz produkty. Chodzi po prostu o zobrazowanie, że pracując na etacie, nawet jak o tą podwyżkę pójdziesz, to dostaniesz 200-300 zł podwyżki, no i nie pójdziesz o tą podwyżkę za tydzień. W przypadku działalności możesz zarobić 0, możesz zarobić 3, możesz zarobić 13 czy 33. I te dysproporcje zarobków będą bardzo duże, więc w przypadku działalności jest to prostsze w teorii, natomiast jest to obarczone wieloma innymi wadami, o czym może w innym materiale. Także jak pracujesz na etacie, musisz być świadomy tego, że zdolność zarabiania pieniędzy jest ograniczona, chyba że jesteś osobą ambitną, która jest świadoma, że w pracy zarobi tyle i tyle, nie zarobi więcej, bo nie ma aż tak specjalistycznych umiejętności, no to wracasz sobie po pracy o godzinie 17 do domu, robisz sobie 2 godzinki przerwy, siadasz do pracy na 2 godzinki czy do jakiejkolwiek działalności, która ma na celu podniesienie Twoich kompetencji, no i odpuszczasz siedzenie i oglądanie telewizji, która na nic nie wpływa, tylko zdobywasz nowe kompetencje, które w przyszłości pozwolą Ci zarabiać więcej lub gdzieś już jakiś, można powiedzieć, drobny biznes robisz po godzinach. Innej po prostu drogi nie ma, tak? Jeśli nie jesteś w stanie nic teraz oszczędzić albo chcesz oszczędzać więcej, to po prostu musisz więcej zarabiać. To załóż sobie, że będziesz, powiedzmy, każdego roku zarabiał 30-40% więcej. Oczywiście, jak dojdziesz do już wysokiego pułapu, to ciężko będzie to aż tak skalować, ale jak sobie założysz, że ok, teraz zarabiam 3, w przyszłym roku chcę zarabiać 3,5, jest to jak najbardziej realne, tak? Zarabiasz 4, powiedz sobie, że chcesz zarabiać 5, jest to jak najbardziej realne. Czyli staraj się każdego roku, zarówno pracując na etacie, czy prowadząc działalność gospodarczą, skalować te swoje zarobki, zarabiać coraz więcej. Możesz sobie założyć 20%, tak, że w przyszłym roku chcesz zarabiać 20% więcej, może chcesz to podwoić, tak, ale określ sobie jakiś cel, czyli ile chcesz oszczędzić w skali miesiąca, jaka to jest kwota dzienna i co też bardzo, bardzo istotne, jeśli po prostu oszczędzisz, załóżmy przez 12 miesięcy oszczędzisz te 1000 zł, to pozwól sobie tego 12 miesiąca, powiedzmy ten jeden miesiąc wydać, tak, w formie jakiejś takiej nagrody, gratyfikacji, żebyś też miał jakąś satysfakcję z tego życia, czyli 12 miesięcy oszczędzałeś, masz 12 tysięcy, tego tysiaka wydajesz na jakiś wyjazd, tak? Twój mózg skojarzy to z dopaminą, będziesz miał fajny powód do oszczędzania, bo budujesz poduszkę finansową, bo się zabezpieczasz, bo nie pokona Cię żadna sytuacja finansowa nieprzewidziana i dodatkowo masz jakąś fajną gratyfikację w postaci wyjazdu. I teraz kilka najważniejszych takich wskazówek z życia codziennego, jak możesz oszczędzać więcej pieniędzy. Podstawy absolutne, tak? Czyli prąd, woda, gaz. Nie będę tutaj mówił o takich podstawach, bo to są podstawy podstaw, zwłaszcza w najbliższych miesiącach, w momencie, gdy ceny rachunków wzrosną wielokrotnie, no to z dużym prawdopodobieństwem wzrosną wielokrotnie, no to warto temu przyjrzeć, tym wydatkom przyjrzeć się szczególnie. Także jak gdzieś coś idziesz, to po prostu to wyłącz, nie musi się świecić, niektóre rzeczy, niektóre urządzenia nie muszą pracować całą dobę. Jeśli mieszkasz w mieszkaniu, nie wiem, trzypokojowym, a jest ono Ci do niczego niepotrzebne, to przeprowadź się do mniejszego. Na pewno przeoszczędzisz kilkaset, może 1000, może 1500 zł. Teraz punkt dość mocno kontrowersyjny. Wydatki na jedzenie. Tutaj nie mówię o jedzeniu totalnego syfu, tak, bo Ty jesteś tym, co jesz, natomiast jest wiele wydatków związanych z jedzeniem, które są po prostu głupie. Wydatki chociażby na fast foody. Wyjdź sobie teraz z domu, pojedź w dowolne miejsce i zobacz, ile tam jest teraz ludzi. Masa osób, która zamawia sobie na wynos, czy nie na wynos, czy je w lokalach i wydaje naprawdę ciężkie pieniądze na tego typu jedzenie. Ja znowu nie mówię racjonalnie do tego podchodzę, żeby raz na jakiś czas się tam nie udać, ale jedząc tam codziennie, podsumuj sobie, weź rachunek, zapłaciłeś za jakiegoś hamburgera, nie wiem, 30 zł czy 35, jakieś tam frytki, jakaś tam kola, do tego mamy 4 dyszki i idź do sklepu, nawet przy tak rosnących cenach, bo też to zauważam, przy tak rosnących cenach kup sobie kilka produktów i zrób sobie pełnowartościowy posiłek. Zobaczysz, jak nawet objętościowo hamburger mający, nie wiem, 800-1000 kalorii, który jest wielkości ręki, nawet mniejszy, a posiłek pełnowartościowy, gdzie masz, nie wiem, 100 gramów białka, dodatkowo warzywa i tak dalej, fajne makroskładniki, który kosztuje 4 razy mniej, tak, a jest znacznie bardziej pełnowartościowy. I tego typu jedzenie zdrowsze, gotowane samemu, znacznie bardziej pomoże Ci przede wszystkim poprawić jakieś aspekty związane ze zdrowiem, Będą to posiłki bardziej wartościowe. Poza tym nie będziesz wydawał takich dużych pieniędzy, bo jakbyś sobie podsumował, ile wydajesz miesięcznie chodząc do fast foodów regularnie, to byś był w szoku. Idziesz do takiego fast fooda, wydajesz ileś tam złotych, wracasz i w sumie nie pojadłeś, bo takimi posiłkami najczęściej nie najadamy. Także porzuć jedzenie fast foodowe na korzyść jedzenia gotowanego w domu. To jest żadna ujma, ugotować sobie w domu. To, co ja Ci też osobiście rekomenduję, kupić sobie większą porcję. Ja tak osobiście robię. Kupuję sobie jakąś większą ilość mięsa, większą ilość jakichś warzyw, porcjuję to sobie i przygotowuję sobie i wkładam do pudełek, tak? I mam na powiedzmy 3 dni do przodu jedzenie gotowe. Wtedy jedyne co, to wyciągam sobie z lodówki i podgrzewam. Jest to znacznie lepsze moim zdaniem rozwiązanie. Oszczędzasz pieniądze, jest zdrowiej, liczysz kalorie, tak? Czyli Twoja ogólna sylwetka się poprawia, a przy okazji zostaje Ci sporo w portfelu. Także porzuć jedzenie fast foodowe, porzuć jedzenie właśnie tego typu, skup się na jedzeniu zdrowym, nieprzetworzonym, gotuj sobie w domu, porcjuj sobie to do pudełek, przygotowuj posiłki na 3 dni do przodu. Poza korzyścią związaną z tym, że po prostu zapłacisz mniej, będziesz miał też dużą oszczędność czasu, bo wtedy w zasadzie sobie tylko taki posiłek wyciągniesz, podgrzejesz, zjesz. Uwierz mi, naprawdę oszczędzanie to nie jest jakiś rocket science. Ja zdaję sobie sprawę, że większość osób nie oszczędza, to jest po prostu głupie, to jest moje zdanie, tak? Nieoszczędzanie pieniędzy jest w mojej ocenie po prostu głupie. Większość Polaków niestety są analfabeci finansowi, nie mają oni podstawowego doświadczenia związanego z jakimkolwiek gospodarowaniem finansami, choć z drugiej strony trzeba też niestety nam to wybaczyć, bo w szkole nas tego nie uczą, uczymy się o pantofelkach, nie uczymy się o zarządzaniu finansami i wygląda to tak, jak wygląda. Gdzieś tam czytałem badania, że chyba około 40% Polaków nie posiada żadnych oszczędności, co dla mnie to jest rocket science normalnie, wręcz niemożliwe do uwierzenia, że niektóre osoby tak postępują, no ale tak to wygląda. Każdy oczywiście żyje po swojemu, każdy ponosi odpowiedzialność za swoje decyzje, ale uwierz mi, oszczędzając pieniądze, mając zbudowaną poduszkę finansową, będzie Ci się żyło dużo spokojniej, dużo prościej, będziesz podejmował lepsze decyzje, będziesz podejmował większe ryzyko, które będzie w przyszłości zwracało się Tobie z nawiązką. Oszczędzanie nie jest banalne, ale jest proste, każda osoba może oszczędzać. Jeśli rodzice nie przekazali Ci takiego nawyku, to wyrób go sobie samodzielnie i przekazuj go dalej, bo naprawdę i okazuje się bardzo pomocny. Tyle w tym odcinku. Możesz zostawić lajka, możesz zostawić suba, napisz w komentarzu, jak Ty wyrobiłeś sobie nawyk oszczędzania. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tu Ci się wyświetla moja playlista. Trzymaj się. Cześć!